Witam bardzo serdecznie, jestem AgroeN, a to kolejny materiał z serii zera do Prosa, chociaż dzisiaj troszkę nie będziemy grać żadną frakcją, po prostu otworzymy sobie troszkę beczek, a dokładnie mówiąc to mamy tu ich trzydzieści dwa. Yy, I teraz tak, dlaczego taki materiał, a nie jakieś właśnie tutaj pojedynki, po prostu mecze, no nie rozgrywane? Otóż tak, przysiadłem dzisiaj do nagrywania, w tym momencie jest już godzina w pół do pierwszej, nagrywam bodajże od dwóch godzin, może nawet od dwóch i pół, żeby was nie oszukać. I teraz tak, chciałem nagrać sobie syndykat, nawet coś tam złożyłem pod fanatyków, stworzyłem nawet sobie tam Cyrusa, ale zagrałem no troszkę gierek, nie żeby było, nie żeby ten, że grałem tylko syndykatem, bo nie grałem tylko syndykatem, yy, ale po prostu no nie oddawało, nie oddawało, ciągle jakieś metowe talie, jakaś Renfri i tak dalej. No nie chcę szukać też wymówek, też trochę może ja popełniłem jakieś błędy, nieważne. W każdym bądź razie nie udało mi się wygrać ani jednego meczu, dlatego no chciałem nagrać właśnie ten syndykat, dalej się nie udało. Ale mówię, no dobra, może jakoś przeboleję, dwa mecze przegrane, jakoś wam to jeszcze na tym syndykacie może i wrzucę, no coś nowego, wiecie o co chodzi. Ale potem mówię, dobra, nagram sobie jeszcze jeden deczek, wybrałem sobie K P, mówię, zagramy sobie upiorkami, czyli oczywiście pod niebieskie pasy, później z Pawettą i z Draugiem. No ale było podobnie. Net jeden meczyk był so close na harmonię, przegrałem tylko czteroma punktami, więc no nie jakoś za dużo. Troszkę tych punktów faktycznie potem brakowało. No ale no cztery punkty no nie jakoś dużo, no nie? Ale no to nie zmienia postaci rzeczy, że dalej było nieprzyjemnie. Dlatego dzisiaj otworzymy sobie te trzydzieści dwie beczki. To co będzie nowe, to po prostu omówimy. Tu mamy też przygotowane te dwie beczki do, po cztery do Nilfgaardu i do Scoia'tael, bo to ma być na kolejne nagrywki, dlatego tu wcześniej sobie kupiłem te beczki. Uzbierałem troszkę punktów nagród w tym nowym wydarzeniu na tym koncie, jak, gry, jak grałem sobie, jak biłem tą dziewiątą rangę, bo oczywiście spadłem na jedenastą yy, z początkiem nowego sezonu. No ale dobra, mam dziewiątą rangę, bilans no na razie zero na pięć, a było cztery na pięć chyba jak zaczynałem, nieważne, albo trzy na pięć, mniejsza o to, mniejsza o to, zostawmy to. Yy, więc tak, otworzymy te beczki i jak tutaj nic ciekawego nie poleci, to mój drogi widzu, który kiedyś pisałeś coś tam o Zihilu i okultysta w Nilfgaardzie, jak z tych beczek nie poleci nic, to na, na wtorkowym odcinku yy, pojawi się właśnie ten oto deczek kultystów z Zihilem. Yy, aczkolwiek no dobra, no na razie otworzymy sobie te beczuszki, no nie? Więc zacznijmy może od tej Scoia'tael i zobaczymy, czy coś siądzie, czy może niekoniecznie. Aha, i teraz tak, jak jeszcze otwierałem te beczki do syndykatu, to przypadkowo trafiła, to przypadkowo otworzyła mi się jedna beczka, jeszcze miałem jedno z zadatków wtedy do yy, Skyiga, którą też miałem właśnie z tego wydarzenia, tam jakieś beczki się dostawało do każdej frakcji, tylko właśnie każdą frakcją akurat nie grałem, no nie, trafiłem tą Skyigę i akurat tej beczce poleciała mi legenda.
Jaka, nie będę spoilerował, zobaczycie na najbliższym odcinku. <laughs> Kiedy ten odcinek będzie, ciężko mi powiedzieć, bo no, musicie troszkę tutaj uzbroić cierpliwość. E, ci, którzy czekają właśnie na serię od zera do Prosa, no bo nie opłaca mi się nagrywać czegoś, gdzie ciągle dostaję po dupie, no nie? Więc muszę troszkę te deczki sobie poulepszać, tak jak przykład teraz sobie będą dwa razy epiki, więc może coś ciekawego tutaj będzie. Yy, wracając, muszę te deczki troszkę sobie poulepszać. Yy, I wtedy dopiero może coś tam faktycznie ciekawego sobie będziemy mogli złożyć, tak żeby tutaj te deczki nie odstawały jakoś zbytnio od przeciwników, bo to już dziewiąta ranga i tu ciągle trafiamy na metowe talie. No troszkę powiem szczerze, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że te metowe talie będą gdzieś kopie, dopiero gdzieś tak koło siódmej, szóstej rangi, ale jednak się, przemy-, jednak się przeliczyłem. Dobra, teraz Paula Dalberga przeniesie jednostkę drugiego rzędu i na rozkazie daj sojuszniczej jednostce dwa punkty pancerza. Byłoby to spoko pod jakiegoś mundro, pod jakiegoś Zoltana, pod jakiś wóz. Mamy też Denisa, wzmocnij sąsiadujące jednostki o wartość równą ich pancerzowi. I weźmiemy sobie tutaj Denisa jednak, bo ten Denis może fajnie sobie działać tutaj z właśnie naszymi krasnoludami i z naszym liderem pod krasnoludy, który daje tam pancerz. Co prawda dwa, ale tam może ten pancerz łatwo sobie dość nastakować. Hartowanie właśnie, dobra. Wszystko znamy. Teraz tak, to mamy osiem, sześć, siedem, weźmy osiem. Imo tutaj powinno dać nam dwieście punktów, chyba, znaczy nie dwieście, tylko tam pięćdziesiąt może tych punktów skrawków, więc w sumie spoko. Eee, wszystko znamy. A, weźmy strażniczkę, niech będzie. Teraz dajmy ten Nilfgaardu. I pozostaną beczki dwadzieścia cztery, beczki potężne. Nie chciałem już kupować tych frakcyjnych, bo wyszłoby tam nie za duża ilość do każdej frakcji by przyszła tych beczek. A znając życie i tak, i tak pewnie nic byśmy nie trafili. A tak może akurat do jakiejś danej frakcji trafimy fajne karty. I chociaż może jedną frakcję uda się nagrać, no bo nie chciałbym tej serii od zera do Prosa to zostawiać. Nie oszukujmy się. A tak nawet może ze trzy cztery meczyki by poleciały z tej serii i tutaj może właśnie wtedy w tym, w takim właśnie wypadku może wbijalibyśmy jakoś łatwiej i szybciej te rangi, co nie? Dobra, mamy Miltona, to jest karta oczywiście pod Nilfgaard. Zadaj wrogiej jednostce jeden punkt obrażeń. Słabo, na śmiertelnym ciosie zadaj sąsiadującym wrogim jednostkom dwa punkty obrażeń. No to wchodzimy już sobie za <clears throat> pięć punktów obrażeń, znaczy pięć punktów. I tutaj mamy pięć punktów, więc wchodzimy za dziesięć punktów ogólnie na siedem punktów prowizji, więc już w sumie tragedii nie ma. I teraz tak, jeśli masz w ręce Palmerina, czyli taką, o, właśnie tą kartę, no to wtedy tutaj mamy, że y, aktywujemy umiejętność śmiertelnego ciosu, aktywujemy sobie wtedy zawsze, więc wtedy te dziesięć punktów robimy na pewno, więc wtedy już akurat tutaj fajne punkty to może i wygenerować. A to weźmy sobie amnestię, czemu by nie. Dobra, kolejna. E, Okej, jakaś karta ruchoma, spoko, wszystko znamy, weźmy sobie to.
Eee, tak.
Cacuszko.
Skipuję troszkę te beczki, bo trochę ich mamy do otwierania, więc po prostu jak coś to będzie, to będziemy sobie omawiali. Okej, tutaj mamy tak, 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 dobra.
Icka.
I na Epiku mamy Rico bezsensownej, w ogóle nie, nie będziemy na pewno brać. On jest po Syndykat albo po Nilfgaard. I mamy tak, za każdym razem, gdy przeciwnik zagrywa jednostkę, a ty masz Rico w ręce lub w talii, zmień jego siłę na siłę zagranej jednostki. No i to jest spoko. Na przykład załóżmy, że przeciwnik sobie gra Regisa za osiemnaście punktów, no to wtedy to też ten Rico zmienia nam się na osiemnaście, więc wtedy naprawdę robi to bardzo fajne punkty. Zaklęcie kompresji, zresetuj siłę jednostki i zablokuj ją. Chyba najbardziej to jest uniwersalna karta do każdej frakcji, ale chyba weźmiemy sobie Eichberta Hattoriego pod ewentualne jakieś pułapki na Scoia'tael, więc może kiedyś tam akurat zrobimy sobie coś, jakieś no unity z, właśnie z pułapkami. One, pamiętam, dawniej oddawały i to ogólnie ta cieka-, taka ciekawostka był, była pierwsza, pierwsza frakcja właśnie pod pułapki na Scoia'tael, którą udało mi się wbić proranka. Także no taki mały smakołyczek ode mnie dla was. Akurat tą frakcją i tym archetypem pierwszy raz właśnie w życiu wbiłem proranka. No i od tamtej pory już regularnie jest cały czas. Hanza Renfri, spoko karta. Renfri nie mamy, mamy Hanzę, chociaż jeden egzemplarzu. Zawsze coś, zawsze coś. Eee, trzaskający mróz, tej karty nie znamy. Stwórz mróz w rzędzie przeciwnika na czas trzech tur. No i spoczko, takie wiecie, dwa punkty obrażeń na silniejszej jednostce zadajemy sobie przez trzy tury, spoko. I wracając do tej Hanzy, bo też jej szybko pominąłem, nie omówiłem. Po prostu to jest taka wyciągarka. Jeśli mamy w talii dwadzieścia pięć jednostek albo więcej, no to wtedy ta Hanza wzywa nam drugą Hanzę z naszej talii tego rzędu, więc takie dwanaście punktów za friko tak naprawdę.
To trach.
To jest naprawdę fajna wyciągarka i tutaj właśnie te dwanaście punktów jest przez to, że jest ten wymóg, że nie możemy mieć żadnej karty specjalnej tak naprawdę w naszej talii. Chyba że zagrałem po prostu kartę specjalną i potem dwadzieścia pięć jednostek, więc dwadzieścia sześć kart wtedy musielibyśmy mieć w, w naszym deku. Okej, Sara, Sarę już posiadamy.
Cacuszko.
Szkoda. Okej, obrończyni Brokilonu fajna.
Pierdy krzępło odmyknie.
Dobra, pierwsza legenda. Po ilu beczkach? Po dziesięciu? piętnastu? Masakra.
Super.
Uuu. Dobra, to na pewno weźmiemy sobie Mroczny Sekret Dworzyszcza. To na sto procent. Mamy też Vesemira, rozmieszczenie wzmocni wszystkich Wiedźminów, które kontrolujesz o jeden. Adrenalina cztery, więc jeśli zostanie nam cztery karty w talii, po rzuceniu tej kar-, w ręce oczywiście, po rzuceniu tej karty na board, wtedy mamy wzmocnij również Wiedźminów na ręce oraz w talii. Oczywiście minimalnie cztery karty zostaną nam w talii po rzuceniu tej karty na board. Może być oczywiście mniej, nie może być więcej.
I wtedy to wzmacniamy wszystkich Wiedźminów na ręce oraz w talii, no i też również tych na bordzie, więc wtedy naprawdę ten Wiedźmin potrafi zrobić jakieś fajne punkty, ale musi być to y, skoncentrowany właśnie deck y, typowo na Wiedźminach, czyli na przykład na K P, tam często właśnie Wiedźminy były grane, y, albo też y, dawniej na Skellige. Iorweth, rozmieszczenie, cofnij sojuszniczą pułapkę do ręki, następnie zagraj pułapkę. Spoczko, akurat kolejna karta ewentualna pod te pułapeczki nasze, ale nowego scenariuszu nie możemy pominąć, to na pewno mamy Fatum, oczywiście każdy scenariusz. Przejdź krok dalej, za każdym razem zrywasz jednostkę z pokrzepieniem. Prolog, stwórz w tym rzędzie przeklętą damę z wzmocnieniem o dwa. I mamy teraz tak, pokrzepienie oczywiście, rozkaz, zmniejsz siłę, yy, zmniejsz swoją siłę o połowę i zniszcz wrogą jednostkę, która, której siła wynosi maksymalnie tyle, o ile obniżono swoją siłę. I teraz tak, na przykład zaczynamy sobie z tej karty, oczywiście tworzy nam się ona z tego scenariusza, potem zagramy sobie na przykład jeszcze powiedzmy dwie karty z pokrzepieniem, znaczy tak, że, tak żebyśmy aktywowali pokrzepienie tej jednostki, o to mi chodzi. I powiedzmy wtedy ta karta będzie miała sześć punktów siły i możemy zmniejszyć sobie tą siłę o trzy i też właśnie zniszczyć jakąś, si-, y, jakąś jednostkę wroga, która miała maksymalnie te trzy punkty siły, więc akurat to fajne punkty może wygenerować. Dobra, kolejne, yy, nic nowego.
Chatka.
A weźmy sobie żniwa.
Tada.
Tutaj w sumie wybieram tak karty, które nie będą mi potrzebne w tym drugim egzemplarzu, także po prostu mieć jak najwięcej tutaj skrawków, no bo ewentualnie wtedy możemy coś sobie ciekawego stworzyć. Yy, I taką kartą, którą chyba pierwszą sobie tu stworzę, yy, to wydaje mi się, że będzie nią Renfri.
Beczkę.
No i druga Hansa, jeśli mnie poleci, no bo Renfri oddaje. Renfri oddaje to na pewno. Yy, weźmy sobie Bruksę.
Tada.
Szabrowniczka, rozmieszczenie, zadaj jednostce dwa punkty obrażeń, jeśli to sojusznik, wzmocnij tę kartę o cztery. No i spoczko, to fajnie działa z drakarami, gdzie obijamy ten pancerz, przez co wtedy drakar wzmacnia się też o jeden punkcik i tu wzmacnia nam się szabrowniczka o cztery punkty, więc wtedy możemy sobie wejść powiedzmy razem z tym drakarem licząc za siedem, za osiem punktów, więc naprawdę bardzo fajna punkta.
Cóż.
Yy, bardzo fajna punkta, bardzo fajna karta, co ja gadam w ogóle, masakra jest. Pół do pierwszej już mi się klepią jakieś bzdury, nie? Masakra, naprawdę masakra.
Chatka.
Eee, dobra. A może być cyklop. Cyklop akurat może się przydać kiedyś tam. Także no taki troszkę, że tak powiem, chillowy dzisiaj materiał, ale to tylko dlatego, że naprawdę straciłem wiarę w grę yy, na dzisiaj i na tej metowej talii trzy meczyki dzisiaj tymi kultystami grać.
Powiem wam, nie chciałoby mi się to na pewno.
Cudeńko.
Szczurołapka pod relikty, Leo pod Wiedźminów. Wzmocnij tę kartę o jeden za każdego kontrolowanego Wiedźmina. Weźmiemy Szczurołapkę pod relikty. Za każdym razem, gdy ta jednostka otrzyma obrażenia, obniż jej siłę bazową o jeden. Sabat anuluj powyższą umiejętność i za każdym razem, gdy zagrywasz relikt, wzmocnij tę siłę bazową tej jednostki o jeden. I później to fajnie działa na przykład sobie z Ozrelem, gdzie na przykład ta karta wzrośnie nam powiedzmy, a może wzrosnąć do piętnastu punktów i potem ten Ozrel te piętnaście punktów sobie fajnie przygarnia. I teraz tak, Sabat, żeby anulować tą powyższą umiejętność, żeby tutaj nie obniżała się jej siła bazowa o jeden, yy, musimy mieć po prostu w jednym rzędzie dwadzieścia pięć punktów siły ogólnie w jednym rzędzie. Nie, jed-, nie na jednej jednostce, tylko po prostu sumując wszystkie punkty w danym rzędzie. Yy, I potem Szczurołapkę można zagrać sobie na przykład ten rząd daleki, w którym będzie ona na przykład sama, ale Sabat i tak, i tak będzie zachowany. Po prostu musi być w jednym naszym rzędzie te dwadzieścia pięć punktów.
Gruchniem, bo spuchnie.
Nic ciekawego. Yy, Kondotier w ogóle nie przydatna karta, ona jest na yy, oczywiście neutralach, pod bandytów. I mamy teraz tak, barykada. Na koniec każdej sojuszniczej tury wzmocnij tę kartę o jeden. No nie, bo tutaj tak, no barykadę musimy dać, ewentualnie jakimś wozem, bo ta karta teraz jedynie gdzie może być grana to na elfach, ale na elfach znowu nie gramy tego wozu bojowego, pod kras-, znaczy wozu krasnoludzkiego, yy, ale tam akurat te bandyci są grani teraz na tych elfach, no i wtedy jednego elfa trzeba poświęcić za, ta-, za tą, e, jakąś, nie wiem, jakiś furgon na przykład z kart neutralnych, albo właśnie tutaj za, e, jakiegoś elfa wrzucić ten krasnoludzki wóz, żeby tutaj dawać tą barykadę kondotierowi, więc troszkę tutaj za dużo poświęcenia, ale niemniej weźmy sobie tą kartę.
Pierdykniem, bo odmyknie.
Druga legenda na trzydzieści dwie beczki, druga legenda na razie, znaczy no może na dwadzieścia beczek, dwadzieścia parę może. Brutal pod naszą Oktawię, możemy go sobie oczywiście dobrać. Mamy zysk zero, rozmieszczenie, wzmocnię tę kartę o zero. Wzmocnienie jest równe podstawowej siły, siły ostatniej zniszczonej jednostki z nagrodą. No i teraz fajnie, bo oczywiście im większa nagroda, tym mamy tutaj większe wzmocnienie tej jednostce. Za każdym razem, gdy wyznaczasz nagrodę za wrogą jednostkę, zwiększ zysk tej karty o jeden. No i spoko, naprawdę spoko, bo tutaj tych nagród możemy troszkę wyznaczyć, chociażby naszą tutaj właśnie pogromczynię czarownic, yy, która nie dość, że tworzy nam trzy korony, czyli trzy monetki nam daje, to też wyznacza wrogiej jednostce najsilniejszej na koniec naszej tury tą nagrodę, więc ten brutal ten fajnie by sobie działał. Mamy zadaj wrogiej jednostce pięć punktów obrażeń, powtórz tyle razy, ile statusów posiada ten cel. I ta karta była dawniej stosowana głównie jeszcze jak była ta meta nekerowska, y, pod właśnie Ciri nowe, gdzie on, oczywiście ta karta zbijała Ciri od razu, bo tutaj mamy pięć punktów obrażeń za każdy status, ona miała Veila, miała, y, tarczę i miała wytrzymałość, więc od razu piętnaście punktów zadawaliśmy jej, ona miała osiem punktów siły, więc idealnie ją sobie zbijaliśmy. Słonia bojowego już posiadamy, więc weźmy tego Brutala w takim razie.
Okej, tutaj wszystko znane na razie. Wagenburga możemy sobie wziąć. O, Wagenburg akurat fajny jest z, z krasnalami teraz, bo oczywiście daje cały czas im ten pancerze. Fajnie też działa sobie z Munro. I na koniec naszej tury daje sąsiadującym jednostkom jeden punkt pancerza. Dopóki oczywiście ten pancerz będzie na Wagenburgu, bo jak on zniknie, no to wtedy Wagenburg tego pancerza już nam dawać nie będzie. Więc warto na to zwracać uwagę. Dobra, to każdą kartę znamy. Mamy atrapę, atrapa może być fajna, ale Bjorn jest fenomenalną kartą pod nasze korsarzy. Bjorn zrobi fajne punkty. Wtasuj do swojej talii sojuszniczej jednostkę z pola bitwy, następnie zagraj wierzchnią jednostkę ze swojej talii. I ta atrapa była fajnie stosowana dawniej właśnie z Nekerem i z Salamandrą pod trucizny, bo bieramy Bjorna. Weteran, rozmieszczenie zetrzyj się z wrogą jednostką, czyli działa on podobnie jak, e, jak Seltkirk. Nie, przepraszam, nie jak Seltkirk, co ja gadam. Działa on podobnie jak Arlakhat, który oczywiście ma też zetrzyj się z drugą jednostką, więc po prostu nie tak, że stocz pojedynek, tylko po prostu na przykład mamy cztery punkty siły i po prostu jakby zadajemy cztery punkty wrogiej jednostce obrażeń. Jeśli ona miała na przykład osiem, no to ona nam wtedy też jakby oddaje i wtedy mamy to zetrzyj się, co nie? A nie ma tego pojedynku, więc po prostu mamy teraz cztery punkty obrażeń i on ma na przykład cztery punkty, no to po prostu niszczymy siebie i jego nawzajem. O to chodzi. Rozkaz żądza krwi dwa, odrzuć kartę, następnie przenieść się z powrotem do ręki. No i spoczko, oczywiście to fajnie sobie też będzie działać, bo może odrzucić sobie jakiegoś morgwarka, jakiegoś harcownika i po prostu potem zagrać tego naszego Bjorna jeszcze raz z naszej, z naszej ręki. Więc super sprawa. Dobra, zostało nam osiem beczek, a w tym momencie zostało nam nawet już siedem beczek. Więc zobaczymy, co tam ciekawego jeszcze poleci. Przewodnik karawany, karta neutralna. Dużo tych neutrali leci, nie spodziewałem się w sumie tego. Wzmocnij tę kartę o trzy, rozmieszczenie daleki zasięg, stwórz egzemplarz bazowy tej karty w tym rzędzie wieść, skorzystaj z obu umiejętności. Czyli na po prostu na więzi musimy mieć dwa egzemplarze tego przewodnika karawany, znaczy jednego na bordzie i potem drugiego sobie zagrywamy z, z naszej ręki. I mamy wzmocnienie o trzy i tworzymy jeszcze raz taki egzemplarz, więc wtedy naprawdę fajnie to działa. I w dawnych metach było to grane z Insurekcją i było to grane z Adalią, która tworzyła tą jednostkę. Teraz Adalia tworzy tylko i wyłącznie karty Królestw Północy. Dawniej właśnie takiego nerfa dostała. Poławiacze pereł. Odliczenie trzy, zyskaj monety w liczbie sześć. No, niegrywalna karta. Ona jest dość łatwo ją zbić, a te monety w sumie tak wiele nie wnoszą jakby jak inne jednostki, czy to jakiś swarm, jakieś tworzenie fanatyków, yy, czy po prostu, nie wiem, jakieś obrażenia, co nie? Yy, weźmy sobie absolwentów.
Tada!
Dobra. Dwie legendy na trzydzieści dwie beczki. Przecież to jest niemożliwe.
Pierdyknie,
sto na cztery beczki. Gdzie jest ten zwiększony drop? Ja się pytam po wbiciu tej yy, poziomu sześćdziesiątego. Nie wiem. Nie pytajcie, nie wiem. Okej. Jakiś epic. Junod. Junod musi być grany. Dobra, wytrzymałość, rozmieszczenie. Wzmocnij sojuszniczą jednostkę o sześć. Rozkaz. Daj sojuszniczej jednostce trzy punkty pancerza. No i jest oczywiście to spoko kartą. Yy, może być ona grana tutaj ewentualnie z jakimś właśnie Munro, jakimś Zoltanem, ogólnie z Krasnalami. Raczej tylko tam znajdzie ta zbroja miała jakiekolwiek zastosowanie. My bierzemy sobie Junoda, gdzie mamy zniszcz ranną wrogą jednostkę. Więc teraz powiedzmy, że obijemy sobie grota tego dwunastopunktowego za jeden punkt obrażeń, chociażby nawet. I Junodem możemy tą jednostkę sobie dobić, więc spoko sprawa. Dobra, tutaj nie mamy nic. O, pierwsza pułapka w ogóle, spoko. A, weźmy bandę Orwisów. I ostatnia, ostatnia beczka przed nami, w której mamy gówno, standardowo. Bierzemy tarczę z łusek. Ona była grana i nawet może jest grana w niektórych wersjach pod Mewę z, z, z Złotym Nekerem i z Wiedźminami na Królestwach Północy, gdzie ta tarcza z łusek fajne punkty właśnie generowała i te przede wszystkim dawała nam tarczę, nie? Mamy wzmocnij sojuszniczą jednostkę o cztery i daj jej tarczę. Gdy tarcza z łusek znajduje się na twoim cmentarzu, zagrywając jednostkę, daj tarczę, a następnie wygnaj się. Spoko. No i dobra, i to było na tyle, jeśli chodzi o nasze beczki i o ten odcinek. E, także no, dajcie znać, bo oczywiście takie beczki, takie openingi, gdybyście chcieli tego więcej, to na głównym koncie mam od groma punktów nagród i pewnie beczek też tam coś się znajdzie, więc wtedy nawet takie sto beczek moglibyśmy sobie przykładowo otworzyć. Może bez żadnego tam większego omawiania tych beczek, no bo tam na tej metowych taliach, no to raczej bez omawiania to wszystko robimy. Yy, otwieramy co, cokolwiek. Yy, ale za to akurat moglibyśmy takie sobie beczek otworzyć. Zobaczymy, jak wygląda drop po wbiciu któryś tam raz z kolei tego sześćdziesiątego poziomu i czy faktycznie ten drop jest zwiększony i faktycznie czy oddają te beczki. Bo powiem wam szczerze, że na tej metowych taliach, yy, na tym głównym koncie dawno nie otwieram żadnych beczek. Także dajcie znać. No i jeszcze raz najmocniej przepraszam, że dzisiaj jest tylko taki luźny deczek, taki luźny materiał z otwierania beczek.
Kamienie dobre.
No ale dobre, no. Ale beczki nie oddały, no. Ra- raczej niedobre w moim panie sklepie. No. A nie właśnie jakieś granie. No bo tak jak mówię, no troszkę się stiltowałem dzisiaj przy tym Gwincie grając i nic nie wygrywając. No niestety bywają i takie dni.
Yy, no i po prostu, no jak mamy, nie mamy metowej talii, gramy na metową talię, no to zazwyczaj z miejsca jest G G. No chyba że przeciwnik popełni jakieś drastyczne błędy i po prostu przegra na własne życzenie. Także no w tym odcinku to byłoby na tyle, także dzięki, że byliście, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie o lajkach, o subskrypcjach. Właśnie, a propos subskrypcji, zauważyłem, że na tym kanale moim tutaj da-, dalej jest taka tendencja, że siedemdziesiąt pięć procent osób ogląda dalej bez subskrypcji, więc drogi mój widzu, kochany, jeśli nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji tutaj na moim kanale, to proszę zrób to teraz w tym momencie, kliknij sobie jeszcze dzwoneczek, żebyś na bieżąco z kolejnymi materiałami, żeby czego nie przegapić, bo aczkolwiek kto wie, może kolejny materiał, który pojawi się na moim kanale, pomoże tobie wbić na przykład powiedzmy proranka, albo spodoba ci się na tyle, że będziesz nim grał cały czas, yy, na laderku, kto wie, a może akurat jesteś nowy, początkujący w Gwinta i moje wskazówki, czy też mm, jakieś tam deczki ci się przysłużą, a może odwalam tyle błędów, że po prostu śmiejesz się do, do łez, kto wie, bywa i tak.
Czy sklep nie zostawił zupy na ogniu?
Yy, także też nie zapomnijcie o, le-, o lajkach, właśnie o subskrypcjach, sprawdzeniu linku w opisie, no i zostawcie jakiś miły, fajny komentarz. Także naura i do następnego.